Jeżeli ktoś ma kamienie w pęcherzyku żółciowym i ma ten pęcherzyk żółciowy jeszcze nieusunięty, to jest taka tendencja, żeby wstępny tydzień zastosować kilogram jabłek dziennie. Więc w tych jabłkach jest kwas jabłkowy, cudowny, <laughs> kwas jabłkowy, ale nie wystarczy pić soku z jabłek.
Zaprezentowała się gwiazda.
Naprawdę ten wstępny tydzień przygotowania poprzez jedzenie kilograma jabłek i czy one są zielone czy czerwone, jak zawsze mnie pytają pacjenci, to mnie jest wszystko jedno. Ważne, żeby kilogram ich zjeść, dlatego że tam wchodzą w rachubę te pektyny, które są tym środkiem absorpcyjnym i poślizgowym, i włókna, i enzymy trawienne, które są w tych jabłkach, i ten kwas jabłkowy, który rozpuszcza pewne, zmiękcza przede wszystkim te złogi, którymi są kamienie. I po tym tygodniu jemy normalnie, dodajemy po prostu każdego dnia ten kilogram jabłek do diety. Po tym tygodniu mamy ten jeden, jedyny dzień, który jest taki prosty, że naprawdę to jak się raz zrobi, to już się pamięta na całe życie. Po prostu tego jednego dnia, w którym to oczyszczenie się zaczyna, do 14 możemy jeść lekkie pokarmy, do 14. Jeść, pić to, co chcemy. Już tego kilograma jabłek w tym dniu nie jemy. A od 14 oczyszczamy się. Przygotowywujemy sobie 4 szklanki wody gorącej. Do każdej szklanki nasypujemy jedną płaską łyżkę siarczanu magnezu, czyli ekwiwalent 10 gramów tego siarczanu magnezu. Szklaneczki napełniamy do 3/4 wysokości tym wrzątkiem, po to, żeby to się szybciej rozpuściło. To jest sól, więc się nie zdezaktywuje. To nie są witaminy. Przygotowane mamy 4 szklanki. O godzinie 6 przyjmujemy pierwszą szklankę. O godzinie 8 drugą szklankę przyjmujemy, a o godzinie 21:45 przygotowywujemy sobie, te dwie szklanki zostają na rano. O 21:45 przygotowujemy sobie 3/4 szklanki soku ze świeżo wyciśniętego grejpfruta i 100 ml oliwy z oliwek extra virgin. Mieszamy to wszystko w słoiku czy w butelce, robimy taki shake i o godzinie 22 wchodzimy do łóżeczka, mamy wysoko ustawioną poduszkę, wypijamy to wszystko nie w pozycji leżącej, ani nie transatlantyckiej, tylko na siedząco wypijamy, w miarę szybko. Układamy się do tego łóżka na płasko z poduszką elektryczną czy termoforem w okolicy podżebrowej prawej, tam gdzie jest wątroba. Na pół godziny na płasko. Po tej pół godziny możemy się przerzucać z boku na bok, natomiast nie jest wskazane wychodzenie z łóżka. Chyba że ktoś już dostaje pierwszych oznak oczyszczania, w związku z tym musi na pewno udać się tam, gdzie król piechotą chodzi. Ale jeżeli nie, bo w większości przypadków to oczyszczanie dopiero się zaczyna od rana, to zasypiamy z ogrzewaniem tej okolicy podżebrowej, prawej. O godzinie 6 nastawiamy sobie budzik, ponieważ ta chronologia w przyjmowaniu tego siarczanu magnezu jest bardzo ważna, ponieważ wątroba ma swoje cykle. I o 6 rano połykamy tą trzecią szklankę siarczanu magnezu, a o godzinie 8 ostatnią czwartą. I to jest całe oczyszczanie. Później mamy prawo, znaczy jeszcze wspomnę, że w tym trakcie całego dnia, gdzie pościmy, możemy przyjmować płyny, bo to jest ważne. Siarczan magnezu powoduje biegunki osmotyczne, w związku z tym ważne jest, żeby człowiek miał odpowiednią ilość płynu w organizmie, a nie odwodnił się i zemdlał odwodniony ze spadkiem ciśnienia ortostatycznym w łazience. W związku z tym pijemy wodę. I to jest wszystko. Z tymi złogami, bo ludzie się tak koncentrują na tych kamieniach, ale z tym wszystkim schodzą pasożyty, schodzą emocje. Wiemy, wszyscy wiedzą, że wątroba jest siedliskiem tych wszystkich niskich emocji, niezadowolenia, wściekłości, agresji i tak dalej. Ja uważam, że to jest absolutnie na te czasy najbardziej potrzebne oczyszczanie.